Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam glitch, który jest na mapie Walka z Bossem. Miałem niestety tylko 11 biletów i te wszystkie 11 meczów wygrałem. Skończyłem na ekstremalnym 6, mam zaliczony, tak jest, ekstremalny 6. Ekstremalny 7 już nie mogłem grać, bo nie mam już biletów, w sklepie też już nie można ich kupić. Także myślę, że tym glitchem nawet się da wbić Insane 16. Zrobił to zresztą Coach Corey, u którego widziałem ten glitch. Jak widzicie, tu mamy wszystko zaliczone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 chyba. No, możliwe, że miałem 10 biletów, nieważne. Jedyne, co potrzebujecie mieć, to... Pokażę wam to z tą spamsterką powtórkę, to będzie drugi pojedynek. Jedyne, co musicie posiadać, to El Primo z gadżetem. Co musicie zrobić? Idziecie na lewą stronę mapy i najważniejszy jest El Primo. On musi zaciągnąć robota do tego stawiku po lewej stronie. Da się to też robić w innych miejscach. I tu, jak już stoi ten robot przy wodzie, to El Primo go przerzuca do tyłu i on się glitchuje w tym miejscu. I wtedy możecie go obijać. On w ogóle nic nie atakuje, nie strzela. Jedyne, co może wam zadać obrażenia, to te robociki, co chodzą dookoła. Oraz w późniejszych etapach, jak ten robot wyrzuca z dupy te swoje rakiety, co zostawiają takie plamy ognia. To jest właśnie bardzo przeszkadzające. Także bierzecie El Primo z gadżetem, ktoś, kto ogarnia, jak to robić. No i najlepiej Nitę z niedźwiedziem, co ma gadżet, znaczy Star Power na szybsze te ciosy niedźwiedzia. Widzicie, mój niedźwiadek ciągle obija go. I to bardzo szybko leci, już 32%. No i po prostu tak jakoś idzie. No trzeba trochę tam koordynacji w późniejszych etapach, żeby to ładnie ogarnąć, żeby to wygrać, ale jakoś idzie łatwo po prostu. No i to było to easy zwycięstwo, także to jest ten glitch. U mojego brata chciałem zagrać, on ma 80 biletów i z tego, co widziałem przed chwilą, to zglitchowali go nawet na ścianie z lewej strony na boku.
Ale ja jeszcze podczas spotkania, tylko nie pamiętam, który to był już mecz, czy to był gdzieś, to było pod koniec, że dało się go zgliczować też pomiędzy te dwa klocki, tutaj zaraz wam najadę, o tu między te dwa klocki. Tu też da się go zgliczować, tyle że potem jak on te rakiety już wypuszcza, to on te dwa klocki zniszczył, o właśnie, to jest ta powtórka. I on po prostu te dwa klocki zniszczył, jak go nie zniszczył, to on już się odgliczował. Także, o widzicie, to teraz jest glitch, ale później on zacznie wyrzucać te rakiety i on zniszczy te dwa klocki. I po prostu już się odgliczuje. O, widzicie? Już chodzi normalnie, strzela tą salwą. A jak jest zgliczowany, to nie strzela tą salwą. Także robicie to dokładnie tutaj nad tym jeziorkiem. Stajecie tu, gdzie jest taki, właśnie w tym miejscu. El Primo go przerzuca, on się glitchuje i po prostu nawalacie. Więc jeśli macie bilety, to warto to wykorzystać, ten glitch. On jest oczywiście nowy, no bo gadżety wyszły niedawno, no i oczywiście będzie to potem usunięte, o ile w ogóle całkiem te walki robotów nie będą usunięte, bo wiadomo, już nie ma biletów, nie można ich zbierać, w następnym update'cie mają być usunięte bilety, nie wiadomo, co będzie z tym trybem robota i co w ogóle będzie w zamian za bilety, czy coś takiego, także korzystajcie, możecie sobie nabić. No i to tyle w tym odcinku. Wrzucę w komentarzu też link do coacha Coriego, gdzie tam wbijał Insane 16. No ja nie mam biletów niestety. Mogę przejść do sklepu, ale w sklepie nie ma biletów, nie można ich kupić, można tylko gemy i pieniądze, także 15 skrzynek nabiłem, miałem 0, ale miałem też podwajacze żetonów, także tam chyba 120 za jedną walkę był max na ekstremalnym 6. Zobaczył mojego brata, jak na jego koncie tam wbije jakieś wysokie coś, bo widzę, że on teraz sam tam gra, to może wrzucę filmik tam z ekstremalnego 10 czy 15, zależy jak się uda, bo po prostu nie wiem. Zapraszam jeszcze do klanu, nie to co z nami, to jest klub. To jest mój klub, tu są członkowie. Parę osób jest, parę słabych, parę dobrych. Tutaj macie znacznik klubu, wystarczy go wpisać. JQ0, JC, J2R i to by było na tyle w tym odcinku. No i co, mogę was jedynie poprosić o subskrypcję. Jeśli nie chcecie subskrybować mojego nędznego kanału, to możecie chociaż zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to bardzo by mnie ucieszyło. Kasy i tak z tego nie mam, bo mam za mało subów, wyświetleń itp. itd. Także łapeczka w górę raduje mi serduszko. Może zrobimy opening tych 15 skrzynek, jeszcze nie wiem, na pewno będzie odcinek na koniec sezonu, także na razie to tyle, trzymajcie się ciepło, cześć.